Przyjaciele Gminnego Ośrodka Kultury, bo tu jesteśmy, ale, ale przyjaciele dziś na pierwszy plan wychodzą, bo chodzi o przyjaźń, jaka łączyła nas z Arkiem, jaka łączy nadal. Ja nie lubię bardzo mówić w tej formie przeszłej. Szanowni Państwo, spotkaliśmy się po to, by powspominać, pojednoczyć się różne osoby w, w różny sposób z Arkiem. To kroczyły swoją drogą muzyczną i też taką osobistą. Dziś kilka składów mogło dojechać, przyjechać i tak, tak rozpoczniemy za chwilę. No pierwszy będzie Goksir Skład, tu Arek pracował najwięcej lat. Wielu tutaj miał uczniów, wiele, wielu nas poprowadził w drogę muzyczną. Sam się wiele nauczyłem od niego, więc tak na powitanie, na otwarcie tego wydarzenia Goksir Skład pierwszy. Druga będzie Zupa Grzybowa, z którą Arek nagrywał płyty, są w pełnym składzie dzisiaj. Później Arka Arka, dobrze wielu osobom znana. Pamiętajmy o Strefa pięćdziesiąt jeden, akordeonowy występ. Także dużo dzisiaj tej muzycznej duszy, muzycznego ducha będzie tutaj wśród nas. Myślę, że też nie zabraknie najważniejszego ducha, ja w to głęboko wierzę, ducha Arka Kuśmierczyka. Arku, witaj, jesteśmy z tobą myślami, sercem i to wydarzenie twojej pamięci poświęcamy. Zapraszam też o słowo powitalne panią dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury, Sportu i Rekreacji w Goworowie, pani Agata Majka.
A ja już sobie schowałam przemówienie. Dzień dobry. Milena, Pani Ewo, Panie Tadeuszu, Krzysztofie, dziadku Janku. Dziadek Janek to taki jest przyszywany dziadek Janek Arka. Tak, to ten pan. <laughs> Witamy serdecznie na koncercie poświęconym ku pamięci, świętej pamięci Arka Kuśmierczyka, naszego kolegi z pracy, waszego przyjaciela. Wasza inicjatywa, czyli przyjaciele Arkowi, yy, świadczy o tym, że Arek był, jest i będzie zawsze w waszych sercach.
Tutaj obok tej naszej sceny przy pracowni muzycznej, w której od zawsze pracował Arek, którą stworzył i która jest wręcz podziwiana przez muzyków, którzy tutaj u nas ćwiczą, jest wyłożona księga kondolencyjna. Jeżeli ktoś zechciałby wspomnieć, jakieś kilka słów zapisać w tej na kartach, to zachęcamy. Miłego wieczoru. Dziękuję.
Wiele osób przez lata no, było w zależności od wydarzenia. To nie jest taki stały skład. Akurat, akurat te osoby mogły, ale było ich dużo, dużo więcej przez różne lata, różne wydarzenia, różne koncerty. Dzisiaj, dzisiaj w tym składzie Basia Ostrowska, Krzysiek Kuśmierczyk na wokalach, na basie Paweł Korzeniak, na perkusji Marcin Wójcik, na klawiszu Rafał Ostrowski, ja nazywam się Radosław Szewczyk. Witamy Państwa bardzo serdecznie. Pierwszy utwór, te utwory graliśmy z Arkiem na, na różnych wydarzeniach, ale ten utwór tak bardzo szybko przyszedł do głowy. Graliśmy w tym składzie, Goks Skład, covery, nie było z własnych autorskich utworów. Utwór Co mi Panie dasz? Myślę, że sam tytuł się broni i, i to pytanie zadajemy sobie właśnie, że jak nie ma wśród nas tak cieleśnie tego naszego wspaniałego przyjaciela, to, to tak duchowo pytamy, co mi Panie dasz to miejsce?
Karuzela gra, w głośnikach wciąż muzyka gra. Czuję, jak ja wiatr kołysze się cała. I raz, i dwa, i trzy, i w górę serca wielki cisk. Czujność mi trochę mniej, jak szarlotka klana. Co mi, Panie, dasz ten niepewny czas? Jakie słowa ukołyszą moją duszę, moją przyszłość na tę resztę lat? Kilka starych szmat, bym na tyłku siadł. I czy warto, czy nie warto, mocno wódę leję w gardło, by ukoić żal. Mam nagi brzuch i w górę połatany ciuch. Czuję Wiatru pęd, że głowa odpada. I raz, i dwa, i trzy, i wcale nie jest zimno mi. W górę pójdź, gumę rzuć, to wszystko wypada. To mi, Panie, dasz ten niepewny czas. Jakie słowa ukołyszą moją duszę, moją przyszłość na tę resztę lat. Kilka starych szmat bym na tyłku siadł. I czy warto, czy nie warto, mocno wódę leję w gardło, by ukoić żal. Co mi, Panie, dasz ten niepewny czas? Jakie słowa ukołyszą moją duszę, moją przyszłość na tę resztę lat. Kilka starych szmat bym na tyłku siadł. I czy warto, czy nie warto, mocno wódę leję w gardło, by ukoić żal. Co mi, Panie, dasz w ten niepewny czas? Jakie słowa ukołyszą moją duszę, moją przyszłość na tę resztę lat? Kilka starych szmat bym na tyłku siadł. I czy warto, czy nie warto, mocno wódę leję w gardło, by ukoić żal.